Hej, cześć, siemano wam ludzie. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter i Insygnia Śmierci, część pierwsza. Eee, w poprzednim odcinku zmieniliśmy się w tych e, ludzi z ministerstwa.
Trzeba będzie się przekradać.
No i mamy się dostać do tego ministerstwa teraz.
Miłego dnia.
<clears throat> Dobra, gdzie mamy iść? Tutaj, tutaj. Okej.
Procedury bezpieczeństwa, a robota to
Okej, tutaj na dół.
Spłukujemy się?
Najwyraźniej tak.
Co za obrzydliwość.
Pociągnij łańcuszek.
Oby to była magiczna toaleta.
<laughs> No i tak, spłukaliśmy się w kiblu i <laughs> weszliśmy do ministerstwa.
Kurczę, pełno tu śmierciożerców. Nie chcę, żeby mnie dostrzegli.
Dobra, gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? Tutaj gdzieś.
Od ostatniego razu znacznie wzmocnili ochronę.
Pamiętaj, jesteśmy u siebie. Nie denerwuj się.
O, tutaj coś było chyba. Jakiś symbol.
Chodźmy do wind.
Śpieszmy się. Nie wiemy, kiedy przestanie działać eliksir.
Dobra, nie będę tutaj eksplorował tego terenu całego, tylko pójdziemy tam, gdzie nam pokazuje nasz G P S.
A, właśnie dokładnie was szukałem. Twoja żona w areszcie, a ty nawet nie raczysz zjawiać się na zebraniach na czas.
Żona?
Już zapomniałeś? Będziesz musiał po jej skazaniu. A teraz idziesz, czy może mam na ciebie donieść?
Oczywiście. Już idziemy.
Przykro mi. Potem cię znajdziemy. Ty znajdź Umbridge. Jest na pierwszym piętrze.
Idź do biura ochrony, aby dowiedzieć się, która winda jedzie na pierwsze piętro. Dobra. Okej, mamy iść tutaj.
Chcę jak najszybciej spotkać się z szefami departamentu. Pewnie, żeby
Kurczę, szkoda, że nie można biegać. Trochę lipa. No ale dobra, idziemy w takim razie za naszym G P S-em. Ło! No to pięknie. No to pięknie.
No, rzeczywiście, bezpieczeństwo znacznie się tu zwiększyło. Byle tylko nie doszło do cięć budżetu.
Przeszukaj biuro ochrony. Jak ja mam tu przejść koło nich? Dobra, może tak powolutku, powolutku, pomału, pomału. Dobra. Zawieziecie na pierwsze piętro. O ja pierdzielę. Mamy wracać teraz koło nich znowu. Cholera jasna, spada mi to. Nie, może poczekajmy chwilę, aż się odnowi do, do maksimum. Dobra, oni tam poszli. Super. Dobra, no to lecimy. Pomału, pomału. Kurde mać, znaleźli mnie, no. Ja pierdzielę. Kurde mać, ale ciężko jest tam przejść w ogóle koło nich, bo oni tam stoją w tym przejściu, no. Masakrycznie ciężko jest tam przejść. Kurde, nie, niedobrze, niedobrze. W tamtą stronę jakoś przyszedłem. Ale z powrotem jest gorzej. <clears throat> Dobra, wkładałem ja tą pelerynę. No! Dobra, nie mogę nacisnąć shift. Kurde mać, ale tu spada to szybko.
Przekażcie tę wiadomość, bardzo będę wdzięczna.
Ja pierdzielę.
Co powinniśmy teraz zrobić?
Spada, spada, nie spada, dobra.
Coś, co widziałem.
Czekajcie, może tędy da radę, o. W ten sposób, przy samej ścianie. Wow!
Dobra. Niedobrze, niedobrze. Gdzie ona idzie? Okej, w tamtą stronę poszła. Git. Kolejny koleś przechodzi. Tutaj czysto. Dobra. Kuźwa mać, masakra. Ja pierdzielę, dawaj, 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 dawaj. Na końcówce, na końcówce, masakra. Dobra, okej. Dobra, cisza, cisza, spokój na razie. Dobra, niech nam się to powoli odna- odnowi jakoś. Dobra, poczekajmy może, bo kurczę, żeby mnie znowu gdzieś tam nie dopadli po drodze. Znowu będę musiał od samego początku zasuwać. No bo tylko tutaj nikt nie szedł. Jak na razie jest git. Dobra, tam mamy gdzieś przejść. No nie mówcie, że on tutaj idzie. O, fuck! Idź stąd, idź stąd. Dobra, git. Okej, dobra, zasuwamy, zasuwamy. Ten zniknął. Dobra, pięknie, okej. Uciekamy. Poszukaj Umbridge na pierwszym piętrze. Wow. Masakra. Dobra. Ci się stąd ruszyli, super. Ktoś się tam chyba... Nie, dobra, to ci z przodu. Lol. Dobra.
Aha, mamy tam iść, o kurde. Dobra, jesteśmy. Odblokowano nowe zaklęcie. Dobra, kij z tym zaklęciem, musimy stąd spadać jakoś. Przeszukaj biuro, by znaleźć coś tam, coś tam. A czekajcie, no to ja już to nie wziąłem czasami. Biura. Kurde mać. Przeszukaj biura, by znaleźć wskazówki, gdzie jest Umbridge. O, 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 niedobrze, niedobrze. Dobra, tylko gdzie te biura są? Na pewno nie tutaj. Chyba że tutaj, w tych drzwiach gdzieś. Dobra, też nie tutaj.
To wszystko kwestia zarządzania.
Tam coś jest otwarte.
Trzeba mieć właściwych ludzi na właściwych miejscach.
Dobra, oni niech przejdą. O Jezus! No to pięknie. Kurde mać, przeszukano jedno z sześć biur, dobra. Okej, no to już wiemy mniej więcej, co mamy szukać. Dobra, drugie biuro. Okej, czysto. Są chyba pozamykane. Czy nie? Jest, dobra, tutaj coś mamy. Nie wiem, czy właśnie otwierać tą skrzynię. Dobra, kij otwórzmy. Okej, szukamy w takim razie kol- kolejnego biura. Dobra, jest kolejne. Czwarte. Wow! Ja pierdzielę, ale tu teraz typów wchodzi, masakra. Dobra, nie, może poczekajmy chwilę. Niech to się uspokoi troszkę. Akurat nam się ten, ten, ten paseczek naładuje.
Dobra, tu czysto, tutaj ktoś idzie, okej. Ja pierdzielę.
Przypuszczam, że zostaną.
Przekażcie tę wiadomość, bardzo będę wdzięczna. Byle tylko nie doszło do ciężkich
Dobra, postójmy chwilkę. Niech się nam znowu ten pasek odnowi. Nie mam innego pomysłu, jak to inaczej zrobić, no kurde. Chyba jedyna taka normalna możliwość. Dobra, idźmy, dopóki tutaj nikogo nie ma. Cholera jasna, tylko tutaj ja nie wiem, gdzie te biura teraz są. Jeszcze za tą w ogóle peleryną tutaj gówno widzę. O, świetnie, znaleźli mnie. Dobra, nie, może się schowajmy na chwilkę. Dobra, czysto. Dobra, czekajcie, może da radę to w ten sposób zrobić. Szukają mnie Francja, no kurde mać, szukają, no. Ewidentnie mam gdzieś tam iść. Dobra, spróbujemy może, nie wiem, to jeszcze raz obkrążyć dookoła. Tutaj już byłem na prawo chyba. Tak, tutaj byłem, tu była ta skrzynia. Nie, no dobra, tutaj mnie prowadzi. Okej, spróbujmy tędy iść. Ja pierdzielę. Dobra, stójmy, stójmy w miejscu chwilkę. Dobra, spadamy stąd. Tutaj jest coś. O, fuck! Ale bym w las, masakra. Dobra, tam koleś wszedł do tego biura. Może się już zrobiło miejsce. A dupa! Nawet dwóch jest. Świetnie, kurde, świetnie. O, masakra. Gdzieś mnie tam prowadzi.
Cholera jasna, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Już na końcówce jest, widzę ten znacznik. Dobra. pięć na sześć, okej. Dobra, poczekajmy chwilkę, ja się tutaj usunę. Może tutaj. Niech się znów nam pasek naładuje. O ja pierdzielę. Dobra. Idźmy może już w tą stronę. Dobra, mamy iść gdzieś tutaj. Strasznie dużo ludzi tu jest, strasznie dużo. Dobra, mamy iść tam. Pójdę sobie może tędy, tędy.
Departament.
Dobra. Dobra, cisza chwilę, cisza, cisza. Nie no, tutaj mamy iść w lewo, kurde mać. Jezus! O! Znaleźli mnie. No to po mnie, no to po mnie, jeszcze się kurczę gdzieś zbadżyłem. Cholera. Nie, po mnie. Kurde. Znajdź Umbridge. Dobra, czyli już mogę stąd wyjść. O! Jezus! Znalazł mnie, no kurde mać. Ja pierdzielę, jaki fuks. No, to to było na fuksie i to takim totalnym.
Czy to prawda, że olbrzymi szaleją na wsi?
Dobra. No, udało się. Ło, masakra. <clears throat> No, ktoś tu patroluje chyba.
To nie jeden koleś. Więcej ich tutaj jest. Dobra, spróbujmy tak może na jolo troszkę. Chyba muszę przejść za nim. Jeżeli ktoś tutaj w ogóle przejdzie tędy. O kurde. Aha, dobra, miałem tędy iść. Dobra, niech on przejdzie może. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, już jest na czerwono niestety znacznik. Dobra, jest! Udało się. Pięknie, pięknie, pięknie.
Słyszeliście? Ruszać się!
Znajdź Dolores Umbridge. Kurde maci, gdzie ja mam teraz iść? Tędy. Tu jest tyle ludzi, masakra. Jak ten koleś się nie ruszy, to jak ja tutaj znowu mam przejść? Na dziwnym fuksie. Koło niego. Serio? Dobra. Pierdziele, masakra. Jezus, udało się. Dobra, ten poszedł w drugą stronę, super. Oj, oj, oj. Dobra. Wow! Kurde, ale się typ przede mną pojawił, masakra.
Dobrze poszedłem w ogóle? Chyba dobrze. No, tu jest znowu dwóch typów, a ja kurczę mam na czerwono ten znacznik. Niedobrze. Znów się zmniejsza. Cholera. Dobra, może poczekajmy znowu, aż on się naładuje. No nie no, on cały czas się cofa, kurde mać. Już jest dobrze, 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 idzie dalej. Super. Dobra, tutaj już się szybko będzie ładował. Dobra. Jolo, jolo, jolo.
A więc możemy już chyba kontynuować, prawda? Kto następny? My. Pani Malfoy.
Dobra, obezwładniony, twoje zaklęcia są teraz mocniejsze.
Tak, przesłuchamy go. Być może jest mugolskim samozwańcem, pracuje w sercu ministerstwa i pomaga innym mugolakom w infiltracji departamentu.
Dobra, drętwota. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ta, o, ja pierdzielę i nic nie jest.
Staniesz naukę!
Dobra, w łeb ja bym go... O, właśnie, tak, tak, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No, gdzie ona jest?
Nie będziesz płakał.
Dobra.
Ciekawe, czy wytrzymasz pocałunek dementora.
O, dobra, udało się, git.
Harry!
Expecto Patronum!
Usłyszeliśmy zamieszanie. Wiedzieliśmy, że to ty.
Dobra, Patronusa walimy. I odpędzamy tych gnojów. Dobra, tutaj jest chyba ten medalion. Mi się wydaje.
Tam Horcrux! Drzwi otwarte!
Musimy iść do sieci Fiu w atrium. To jedyne wyjście z ministerstwa.
E, dobra, okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić. No i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, hej!